Bardziej polityką niż biznesem, przynajmniej w Polsce. Jeżeli Państwo popatrzą na tą mapę, ciemną mapę, która składa na sobie dwa elementy. Jeden to jest intensywność zużycia energii, te jasne plamy, jakby plamy światła miast, prawda, światła konsumentów energii i te czerwone plamy, mniej lub bardziej intensywne, które pokazują, gdzie te źródła energii, tu mówimy głównie o hydrocarbons, czyli o gazie ziemnym i o ropie naftowej, są położone. Jak Państwo zobaczą, że podstawowym problemem, na którym w ogóle powstało no, dział bezpieczeństwo energetyczne, to jest oddalenie. To jest różnica w przestrzeni między tymi dwoma, między tymi miejscami, między zasobami i ich konsumpcją. Dlatego będziemy mówili głównie o gospodarce, choć jak mówię, w polityce w Polsce jest to temat bardzo polityczny, natomiast przejdziemy od spraw globalnych, ogólnych do spraw polskich, lokalnych. Więc tak krótko, o czym będziemy przez te półtorej godziny mówić. Podstawowe pojęcia i definicje, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, troszeczkę historii, jakie są globalne problemy tego, tego zakresu bezpieczeństwa energetycznego, jakie są europejskie wyzwania i dylematy, bo jest pewna specyfika, jest też ogromny temat w Polsce przynajmniej bardzo, bardzo poważny, czyli Rosja, którą nazwałem tutaj energetyczna sfierchdierżawa, czyli supermocarstwo energetyczne. No i Polska, prawda? Jeżeli ktoś rozszyfruje, co to jest to uphill battle, to proszę potem się do mnie, że tak powiem, zgłosić, będę przepytywał. Proszę Państwa, pierwsza istotna sprawa, którą trzeba wiedzieć, żeby wiedzieć, o czym mówimy przy bezpieczeństwie energetycznym, to jest proporcja czy zależność między dobrobytem, czyli tutaj mierzonym w G D P, wiadomo, a energią. Ta zależność jest wprost proporcjonalna i na historii czy na drodze rozwojowej wielu państw, chociaż w różnych, w różnych, że tak powiem, poziomach, ale udowodnione, że rozwój gospodarczy czy dobrobyt generalnie jest ściśle skorelowany z ilością konsumowanej energii i, on, i konsumowana energia jest praktycznie no, elementem czy głównym składnikiem tego dobrobytu. Jeżeli z kolei popatrzymy na ten wykres, to przypomni nam się ta pierwsza okładka tego wykładu, w której widać jedno, że no, Pan Bóg jakoś w cudzysłowie niesprawiedliwie obdzielił te kraje dzisiaj bogate, kraje Zachodu e, i e, nie wszystkim jakby dał dobre i duże zasoby surowców energetycznych. Jeżeli popatrzymy tam od końca, od prawej strony, czy od coal, węgiel, to wydaje się, że jest ok. Kraje dobrobytu, czyli generalnie mówiąc O E C D, Konsumują około osiemdziesiąt siedem procent energii z węgla i tutaj chodzi o rynki amerykańskie, europejskie i Azji Pacyfiku, czyli ten wielki świat dobrobytu obecnie, mają też sześćdziesiąt cztery dwie trzecie zasobów węgla na swoim terytorium. Czyli można powiedzieć, że podział jest mniej więcej sprawiedliwy. Ale jeżeli przejdziemy czy to do gazu ziemnego, tego w środku, czy do ropy naftowej tym bardziej, no to tutaj ta niesprawiedliwość aż, aż kole w oczy, prawda? Świat zachodu konsumuje siedemdziesiąt siedem procent zasobów ropy dzisiaj przetwarzanej, natomiast ma na swoim terytorium tylko dziesięć procent tych zasobów. I głównie z ropy naftowej, ale też z gazu ziemnego, bo tutaj proporcje wcale nie są lepsze, niewiele tylko. Powstaje to wielkie napięcie polityczno-gospodarcze, którym, o którym do niedawna bardzo intensywnie się mówiło właśnie, że jest to sprawa bezpieczeństwa energetycznego, a niektórzy, na przykład Stany Zjednoczone, mówiły też national security, czyli sprawa bezpieczeństwa narodowego, co jest bardzo twardym i zdecydowanym podejściem do tego tematu. Otóż w krajach Zachodu, na przykład takich Stanach Zjednoczonych, które jeżeli przypomnimy jeszcze lata sprzed stu lat, czyli bardzo, bardzo niedawno, jak na kwestie geologiczne czy na kwestie cywilizacyjne, Stany Zjednoczone, pokażę potem to na liczbach, były największym na świecie producentem ropy i eksporterem ropy naftowej na świecie. Dzisiaj takie Stany Zjednoczone, e, w Stanach Zjednoczonych narasta problem uzależnienia. To jest oddawane słowem zwykle dependence, czyli jakby niesamodzielności energetycznej Stanów Zjednoczonych. Dobrobyt oznacza konsumpcję energii. Konsumpcja energii rośnie wraz z dobrobytem. Zasoby albo się zużywają, albo wręcz e, wypadają z obiegu, to znaczy nie ma, jest ich coraz mniej, czy coraz mniej się wydobywa. Jeżeli popatrzymy na właśnie tę dolną linię do dwutysięcznego któregoś roku, tak dosyć intensywnie spadającej, czyli wydobycia ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych i na górną linię konsumpcji tych, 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 tych produktów ropy naftowej, to widzimy, że ta różnica się zwiększa, że Stany Zjednoczone dzisiaj importują dwie trzecie tej, tego surowca czy produktów jego, które zużywają, czyli ich stopień zależności, ich stopień e, niesamodzielności narasta, jest coraz większy i to jest przyczyną pewnych problemów, o ich naturze zaraz będziemy mówić. Zdefiniujmy sobie na początek i popatrzmy, jak historycznie się to rozwijało. Pierwsza rzecz, co to jest to bezpieczeństwo energetyczne? Mamy rozwój tego pojęcia w zasadzie od lat siedemdziesiątych, kiedy po takim największym wydarzeniu i najbardziej takim kamieniu milowym tej branży polityczno-gospodarczej powstało, było takie klasyczne podejście, które mówi o ciągłej zdolności państwa, czyli no co, państwo, policja, armia, urzędy i tak dalej, do utrzymywania swojego funkcjonowania bez poważnych zaburzeń. To znaczy dzieje się jakaś katastrofa, jakakolwiek, i tej myśl tej klasycznej definicji państwo ma mieć benzynę na policyjne samochody, na wojskowe, ma, ma też ma mieć dla wojska, dla administracji. Państwo ma funkcjonować i o to chodziło na początku w bezpieczeństwie energetycznym. To jest taka klasyczna definicja e, sprzed lat, właśnie fizyczne bezpieczeństwo systemu e, dostaw. Potem to się rozwinęło, po tym szoku lat siedemdziesiątych, jego jakby no, skonsumowaniu przez świat zachodu, e, jest to, rozszerzono to. Jest to fizyczna dostępność dostaw zaspokajająca popyt po określonej cenie. I ta definicja jest podstawą funkcjonowania i powstania w ogóle Międzynarodowej Agencji Energii, która powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po szoku naftowym i która to agencja już nie tylko ma zapewnić państwu czy jego organom funkcjonowanie, ale całej gospodarce. Zajmuje się tutaj tematami check airflow. Nie, nie wiem jak sprawdzić. O. Poproszę, o, już zeszło, dobrze. Ta, tutaj dochodzi po pierwsze popyt i jest cena, czyli są parametry typowo ekonomiczne, nie państwowe, nie policyjne wozy, to jest po prostu już bezpieczeństwo ekonomiczne i główny. Poproszę sprawdzić przepływ powietrza. Coś się dzieje. Ja mogę puszczać, bo ja tutaj widzę, ale ci na sali nie widzą. Więc tutaj przeczytam może z, z komputera, bo Państwo tego nie widzą, ale tutaj przechodzimy do definicji polskiej, która dzisiaj obowiązuje, to jest prawo energetyczne i ona mówi tak, bezpieczeństwo energetyczne to po pierwsze stan gospodarki, to zupełnie coś innego niż funkcjonowanie państwa, prawda? Czy nawet możliwość dostaw, to też jest bardzo szerokie pojęcie. E, umożliwiający pokrycie bieżącego i perspektywicznego zapotrzebowania, czyli popytu. Widzimy w takim razie, że stan bezpieczeństwa energetycznego w Polsce to w zasadzie stan gospodarki i jej przyszłego funkcjonowania. I mamy tutaj także zapotrzebowanie odbiorców na paliwo i energię, technicznie, ekonomicznie, zachowanie wymogów ochrony środowiska. Czyli mamy bardzo szeroką definicję, która w zasadzie jest bardzo mało precyzyjna, bardzo szeroko jakby dość rozszerza zakres bezpieczeństwa energetycznego i wkłada tam takie elementy właśnie w zasadzie nieprzewidywalne jak przyszły stan, przyszły stan gospodarki, no bo jak można powiedzieć o bezpieczeństwie energetycznym, w myśl tej definicji powinniśmy wiedzieć, jaki będzie przyszły stan gospodarki. Czyli mamy taką tendencję do rozszerzania, upolityczniania, jakby roz, roz, rozciągania tego pojęcia na wszystkie strony i jest to pojęcie worek dzisiaj. Tak naprawdę to taka świetna, świetna ilustracja, co, co, co kto i co różne strony rozumieją przez, te, przez to pojęcie Polityki energetycznej. To Państwo mogą sobie przeczytać. Rzeczywiście każdy, kto mówi, to ma jedno z tych mniej więcej znaczeń od właśnie bezpieczeństwa infrastruktury, czyli żeby porty funkcjonowały na przykład, aż po broń energetyczną, czyli praktycznie no, na skraju wojny jesteśmy. I najśmieszniejsze <laughs> wydarzenie, jakie miałem, to pani europosłanka z Czech, która kiedyś właśnie relacjonowała, że ona w tym bezpieczeństwie energetycznym już tam jakby w Europarlamencie wiele już lat, prawda, się zajmuje. Ma jeden tylko problem, że kogo zapyta o to bezpieczeństwo energetyczne, to każdy mówi co innego. W związku z tym myślę, że to jest coś na rzeczy, że mamy ten worek rozciągnięty na wszystkie się, że to pojęcie może być po prostu rozgrywane.
Wszystkie strony, że.
To jest to pojęcie, które proszę badać jego jakby no, składnie. Bezpieczeństwo energetyczne. Energetyczne, no mniej więcej nam się kojarzy energia, no może nie tylko ropa, ale węgiel, energia elektryczna i tak dalej, ale bezpieczeństwo to jest stan psychiki. To jest stan jakby poczucia własności, własnego no, stanu jakby zagrożenia, bezpieczeństwa. No to się mówi, prawda, czy pacjenci szpitala czują się bezpieczni. To Państwo słyszą z telewizorów, kiedy tam tych biednych pacjentów tam gdzieś ewakuują, bo jakieś nie doszli do porozumienia. Czy pacjenci są bezpieczni? To jest pytanie, czy jak się czują, bo to jest stan emocji, to jest, to jest feeling. Dlatego jest łatwość manipulacji. Można tym manipulować.